Dzień dobry, to witam wszystkich, witam tak samo YouTube. Będę chciał trochę porozmawiać o moich pierwszych wrażeniach po Oblivionie, bo dosyć ciekawe spostrzeżenia mam i może inne od reszty, więc też warto sprawdzić tutaj inne strony, jak inni ludzie, jak, jakie ludzie mają zdanie o tej grze na przykład. To jest moim zdaniem zajebiste, co dosłownie Bethesda dowiozła, to są dwie rzeczy. Pierwsza jest to, że zrobili Shadow Dropa. Napluli w mordę, dosłownie napluli w mordę każdemu studiu, co wydaje sześćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent, czterdzieści procent na marketing, jak Assassin's Creed Shadows, no wszystkie gry Ubisoftu ostatnie, tak naprawdę. I pokazali, bo jeżeli teraz nawet sprawdzimy sobie Steam Chartsy, no to w piku Obliviona było aktualnie sto dziewięćdziesiąt tysięcy ludzi na raz na Steamie, a trzeba zaznaczyć, że to w Game Passie było. Jak to nie miało ze czterystu tysięcy, no to kurwa, nie wiem. Więc tutaj bardzo fajnie, że coś takiego rozkminili i pokazali, że się da. Co jest dużo fajniejsze, to to, że nie wiem, czy zauważyliście, ale Microsoft zaczyna podejmować od jakiegoś dłuższego czasu bardzo dobre decyzje. I pierwszą z tych decyzji, które ja zauważyłem, to w dwa tysiące dwudziestym roku oni zaczęli jakby już usuwać D A I, nie? Z gier. To znaczy oni dopiero chyba dwa lata temu, tak, albo rok może temu, tak pełnoprawnie powiedzieli, że ej, my D A I ze swoich gier usuwamy. Usuwamy ten cały dział i jeżeli będziemy to robić, to nie, nie będzie specjalnego działu, który będzie nam narzucał swoją wolę. Em, tutaj mamy jakąś inną rzecz, rzecz, taką jaką był właśnie Shadow Drop. I wszystkie ich decyzje sprowadzają się do tego, że gracze naprawdę lubią ich gry, gdzie przez długi okres czasu była sytuacja, kiedy była ta wojna konsol i Microsoft no nie dawał sobie rady, nie oszukujmy się, to w końcu doszedł do takiego momentu, w którym powiedział, dobra, walić to, skupimy się na innych rzeczach. I teraz, kurde, można powiedzieć, że Microsoft trochę jest w prime, bo wiadomo, że Bethesda jest pod Microsoftem. E, czy, ale trzeba na pewno? E, tak, dobra, okej, czyli tutaj się nie, nie walnąłem żadnego flopa. Wolę to sprawdzić na bieżąco, bo potem tak będę to montował. E, dobrze, no to chyba możemy przejść do jakichś pierwszych wrażeń takich ogólnych. I na pewno skupimy się tutaj na wizualiach, bo gra po prostu wygląda genialnie. Mimo że oni użyli tego samego silnika, ale przerobili go Unrealem piątką, no to dalej został zachowany ten duch, jaki był w pierwowzorze. I to zrobili genialnie. Na, wy prawdopodobnie tu gdzieś będziecie mieć e, jakiś gameplay, który będzie leciał sobie w tle, więc tak samo będziecie sobie widzieć, jak to ładnie wygląda. Jeżeli miałbym coś powiedzieć o design, designie świata, no to design świata naprawdę tutaj robi dobrą robotę, dlatego że design świata w Oblivionie zwykłym Też był po prostu fajny. Był pusty, ale tutaj przez dodanie większej roślinności, może więcej itemów do zebrania, na pewno tro-, troszkę ten świat przekonstruowali, więc jest dużo ciekawszy do eksploracji, gdzie masz niby od początku gry możliwość quick travelu, no to bez sensu to robić, bo możesz sobie pozwiedzać i zbierać sobie, e, kwiatki bądź jakieś grzyby, gdzie ta animacja w ogóle, ona jest genialna. Ja jestem uzależniony od tej animacji, którą, która jest, jak się zbiera na przykład, na przykład jakieś przedmioty z ziemi i to wygląda fenomenalnie. Bardzo, bardzo fajny, fajna rzecz. Jeżeli chodzi o jakieś lokacje, to wiadomo, to jest dosłownie to samo, co mieliśmy w pierwowzorze, w, w tym Oblivionie pierwszym, jaki wyszedł, ale dosyć bardzo jest to unowocześnione pod względem graficznym, więc dla osoby, która na, która na przykład odbiła się od gier, od gry Obliviona, to na pewno może tutaj znaleźć coś dla siebie, bo dosłownie jakbyś zagrał sobie w starą grę takiego Obliviona, i to dosłownie, ale to przejdę potem do tego, ale na dużo lepszej grafice, jakbyś miał ją dobrze, dobrze zmodo-, zmodowanego, plus, y, dużo innych tam rzeczy zostało um, ulepszonych. Jeżeli chodzi o jakieś N P C, N P C i tak dalej, no to to dosłownie mamy takie same sytuacje, jakieś dziwne rozmowy, nie wiem, jeden N P C kradnie innemu, potem wszyscy go biją i tego typu sytuacje, one jakby dalej są, one były i w, i w pierwowzorze, one były i w pierwszej wersji i tak samo w tym remasterze, więc fajnie, że takie rzeczy pozostawiali, a nie starali się to, to naprawiać. Wiadomo, to jest dlatego to jest remaster, a nie remake. Chociaż no bardziej bym się pokusił chyba o słowo remake, bo dużo rzeczy jest zmienionych. Nawet samo to, że przebudowali system, e, walki, który tak naprawdę jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, to jest pięćdziesiąt procent gameplayu, jak nie więcej tak naprawdę. To jest walka. Więc jeżeli przebudowujesz taki ważny element, no to to chyba jest oczywiste, że to bardziej podchodzi pod remake, więc jestem ciekawy. Może chcieli sobie dać taką kartę przetargową, że ej, to jest tylko remaster, my tylko zmieniliśmy graficzki i trochę ulepszyliśmy jakby jakiś fanserwis leciutki, a zrobili dużo więcej, więc tutaj, e, bardzo, bardzo fajnie. I naprawdę tego ducha Obliviona można bez problemu w nim znaleźć. Na, czy w każdym dungeonie, czy podczas questów, czy podczas rozmawiania z, z ludźmi poprzez dialogi, to dalej mamy ten taki typowy Bethesdowy zoom na twarz i poruszanie się twarzy przy-, przez kilka punktów, czyli na przykład właśnie tutaj bardziej żuchwowe rzeczy, oczy i to bardzo fajnie i charakterystycznie wygląda dla tego typu produkcji, e, dla właśnie Tesa. E, okej, dobra, no to przejdziemy może dalej. Jeżeli, kurde, i tutaj jest coś, co sobie pozaznaczałem na liście i mam napisane sterowanie i interfejs. E, powiedziałbym, że właśnie sterowanie jest genialne, bo na przykład ja od, trochę się odbiłem od jakby tej pierwszej wersji, od pierwszego Obliviona. Miałem coś takiego, że trochę mnie przytłoczyło to, że te ruchy są takie bardzo drewniane, kwadratowe. Próbujesz coś zrobić, masz mega zakolejkowane ruchy, ciężko jest, y, tak smooth przejść z obrony do ataku, a tutaj tego nie ma. Tutaj Masz pewne systemy walki, które są mega przyjemne dla ciebie jako dla gracza. Czyli jeżeli ktoś napadł na ciebie szarżuje, to może spokojnie sobie pyk, obronić się, walnąć go, potem znowu się obronić albo walnąć go. Jeżeli jesteś dobrze wytimingowany, to możesz po prostu dalej się e, obronić w międzyczasie, gdzie na przykład w pierwowzorze tego nie mogłem zrobić. Wiadomo, może jak ktoś dłużej by pograł, no to nauczyłby się tego typu rzeczy, więc to nie jest jakby duży problem, ale fajnie, że tutaj to zmienili, bo yy, jakby ja na samym początku w ogóle questów nie chciałem robić, mówię, ty, lecę w świat, zobaczę co będzie i tutaj do jednego dungeonu, do drugiego dungeonu, tutaj jakąś wioskę spotkałem pojebanych ludzi, sekciarzy, więc fajnie, fajnie to było. I U I, U I zrobili po prostu fajnie, tylko że trochę nie wiem jak na to spojrzeć, czy on jest bardziej czytelny, czy nie, bo jednak ja grałem w tego Obliviona na samym początku, tego starego, więc mniej więcej wiem jakie rzeczy co pokazują, gdzie mam co kliknąć, żeby coś mi się pokazało, więc on z automatu był dla mnie dosyć bardzo oczywisty, ba- bardzo czytelny, ale jednak jeżeli chodzi o rzeczy, jak go się używa, to się używa go dużo lepiej. Samo to, że możesz sobie po prostu ładnie masz pokazane skróty klawiszowe, gdzie możesz bardzo łatwo sobie coś wyrzucić z ekwipunku, bądź dodać sobie na, na kółko szybkiego wyboru i dużo takich innych rzeczy, plus tam wiem, że chyba dodali kilka nowych jakby jakichś atrybutów klas, ale tu mogę się mylić, to gdzieś tam po prostu usłyszałem jednym uchem, więc to jeszcze lepiej. Mm, no i kurde, jeżeli chodzi na przykład o w ogóle cały e, H U D, no to też jest fajny, tylko że trochę taki za bardzo nowoczesny, tylko że on pasuje do tej grafiki, więc w sumie jest git, bo te na przykład znaczniki, które mamy na górze, no to one są takimi typowymi po prostu trójkącikami, które są wypełnione jakimś kolorem. I fajnie, gdyby to miało na sobie jakiś taki, taki, taki światło cień, jakiś taki może nałożoną teksturę marmuru, lekką i, i, i to by dużo zmieniło, więc to jest coś, o co na pewno zwróciłem uwagę. I jeżeli chodzi o te znaczniki, to chciałbym dodać, że nie wiem, czy tak było w oryginale, ale spotkałem się z takim błędem, że na mapie pokazy- rzeczy, które mi są pokazywane przez te trójkąty, mają inne kolory niż te, które mi pokazują na mapie zbliżeniowej. I przez to mega się myliłem, gdzie mam iść i co zrozumieć. I teraz pytanie, czy ja po prostu to źle czytałem, bo zawsze biorę pod uwagę to, że ja mogę coś źle po prostu zrobić. Czy to jest jakoś źle skonstruowane w taki sposób, że jest nieczytelne i nachodzą na siebie te trójkąciki. Bardziej chodzi mi o coś takiego, że tam czerwony trójkącik był na, na przykład po zbliżeniu niebieskim. I no nie rozumiałem tego trochę. Mogliby troszkę jakoś to ogarnąć w inny sposób.
Ewentualnie jak masz tam interfejs z wyborem misji, żeby pokazać sobie tam znaczniki, jakiś dopisek, o ten znacznik odpowiada za tą lokację, ten znacznik za tą lokację. I to byłoby bardzo, bardzo, bardzo fajne. Okej, jeżeli chodzi o audio, no to chłop, mamy te same nuty, które mieliśmy w oryginale i bardzo dobrze. One są, wiadomo, te audio jest trochę pod, wiecie, ulepszone i to bardzo dobrze, że to ulepszyli, bo to dużo lepiej brzmi, ale dobrze zachowali te stare klimaty, stare e, dźwięki różnych akcji i tego typu rzeczy, bo to jest na przykład rzecz, która bardzo ten klimat tego Obliviona trzymała w sobie, więc cieszę się, że zostali przy tym po prostu. Okej, dobra, teraz przejdźmy sobie do mechanik i systemu. Okej, mm, no to tak, na pewno A I N P C-ów ma w sobie coś takiego, że jest dosłownie jeden do jeden wzięte z Obliviona. No tam oni nie są w ogóle mądrzejsi. Dzieje się taki sam cyrk, jaki dział się w Oblivionie, więc to bardzo dobrze. Jakby mogli to, wiadomo, trochę ulepszyć, ale to już byłoby właśnie takie ingerowanie bardziej w remake. Tworzyliby troszkę nową, nową gierkę z tego, więc wiadomo, że przy remasterze to nie musimy tego oczekiwać, więc fajnie, że to zostało zostawione, bo też jakby ja to patrzę na to oczami, jak patrzę na remaster. Nie patrzę na to, jakby to był remake, więc rzeczy, więc po prostu patrzę, co zostało ulepszone. A jeżeli coś jest takie same, to ale to nie jest jakby aż takie złe, bo jest to jakimś tam wyznacznikiem tego ducha Obliviona, to uważam to za spoko rzecz, że to w moim, w moim, moim zdaniem po prostu jest okej. Więc mimo, że te N P C-ty no nie grzeszą intelektem, to dalej jest, jest po prostu fajnie. I tak samo ich po prostu dialogi są dosłownie zachowane w takim samym klimacie, jak było to w pierwowzorze. Jeżeli chodzi o jakiś rozwój postaci, no to to jest raczej to samo. Tam mówię, może jakieś minimalne szlify były robione w tym stylu, więc to jakby nie ma nic nowego, ale mimo tego bardzo jest przyjemny. Samo to, że możesz tam sobie stworzyć tą własną klasę. Nie wiem, czy to było w pierwowzorze, niestety, nie pamiętam, ale samo to było mega zajebiste, bo jednak te klasy, które miałeś sobie w prologu, one jednak nie były takie spoko, jeżeli chciałeś mieć jakiś konkretny, konkretną wizję swojej postaci. To na pewno trzeba to zaznaczyć. A tak samo zostali przy kilku innych rzeczach związanych na przykład z tym, że level twojej umiejętności, umiejętności wzrasta zawsze za każdym, za każdym razem, jak wykonujesz jakąś umiejętność powiązaną z tym. Przykładowo, jak biegasz, to ci akrobatyka się zwiększa i tak dalej, i tak dalej. Więc no tutaj jakby nie ma nic nowego, bardzo fajnie, że, że, że to jest i też nie ma co się na ten temat chyba rozwodzić, tak uważam. Um, Okej, i teraz chyba przejdźmy do takich rzeczy, które mogą być no niefajne, czyli po prostu jakieś crashe, bugi, błędy i optyma- optymalizacja. I jeżeli zacznijmy od, od końca, czyli optymalizacja. Optymalizacja jest super. Tak naprawdę jakby wychodzenie z lokacji zamkniętej do open worlda trochę mi lagowało kompa, ale to z tego powodu, że ja też nie mam jakiegoś wy, wyśmienitego, wyśmienity komput-, nie mam wyśmienitego komputera, Mm, tutaj mam jeszcze live'a i tak dalej, bo niestety nie sprawdzałem tego poza live'em, więc nie wiem, jak to do, do, dokładnie wygląda, ale z tego, co widziałem u innych czy u siebie, to większych problemów z tym nie było, więc jak na dzisiejsze standardy, to, to ta optymalizacja naprawdę siedzi i dobrze się z tym gra. Nie ma żadnych głupich problemów. E, jeżeli chodzi o bugi, no to te bugi występują dosłownie takie same jak w Oblivionie tym pierwszym. I nie wiem, czy to uznać za minus, czy za plus, bo z jednej strony, jak sobie pomyślimy, że tam gdzieś babce na przykład nogi ucięło, czy tam ziomek idzie i dalej ten kopie sobie, nie? A normalnie ma animację jakby, że się przesuwa i gdzieś idzie. No to, to rzeczy, które były jakby w Oblivionie normalnym i fajnie jakby to było naprawione, no ale to właśnie o to chodzi chyba z tą kartą przetargową, jeżeli to jest remaster, a nie, a nie remake. Jednak jakby to nie, nie, nie przeszkadzałoby przy robieniu remastera, żeby to było naprawione, bo jednak nie czasem idzie się pogubić, jakieś problemy ze światłami mogą tak samo być, jeżeli tam sobie włączysz e, R T X-a. Zauważyłem, że nie zawsze miałem tam e, do, dobre światło, światło, które padało na postacie, nie było dosyć dobrze zrobione, strasznie się na przykład bugowało nie czasem. I ogólnie, co bym mógł powiedzieć, ta gra jest super. I tyle. Ta gra jest super. No bo ona nie jest genialna, to jest stary Oblivion, tu jakby nie ma ni-, ni-, niczego wybitnego w nim. To jest tak samo remaster, musimy o tym pamiętać. Ale również samo to, że tutaj między premierami, gdzie prawdopodobnie dużo graczy czeka sobie albo na Dooma, albo na Elden Ringa Nightreign, no to mamy Obliviona, który no trochę w niego pogramy, bo to też nie jest jakaś szybka gra, która uważam, że bardziej jest postawiona na taki exploring, bardziej taki właśnie exploring niż jeżeli chodzi o stricte ścieżkę fabularną. No więc ogólnie to podsumowując, dostaliśmy naprawdę fajną grę za fajne pieniądze, ale w sumie to jest remaster, więc mogło być taniej i jak usłyszałem taką jedną e, kminę na ten temat, że dla graczy, którzy na przykład mają Obliviona, fajnie jakby jakaś zniżka była, e, to coś podobnego chyba Sony robi. I co jest najlepsze właśnie w tym Oblivionie, to to, że to właśnie Oblivion dostał tego remaster, ten remaster. No bo nie oszukujmy się, czy Days Gone go potrzebuje, czy The Last of Us go potrzebuje, czy jakieś inne gry go potrzebują. Nie, żadna z tych gier tego nie potrzebuje. A taki Oblivion, no on wyglądał staro, nie oszukujmy się, dużo osób mogło się od niego odbić. Ja sam w niego chyba długo nie grałem, więc teraz na przykład mam dużo większą motywację, żeby w niego zagrać dłużej. I to jest bardzo fajne. I, i, i to jest naprawdę bardzo fajne, że teraz będę chciał może trochę więcej poświęcić mu czasu i pokażę temu światu całego gamingowemu, że te stare gry wcale nie są takie złe, że mają mechaniki na bardzo fajnym poziomie. To, że są zabugowane, bo to gry Bethesdy i bez moderów tu się nie obędzie, to swoją drogą. Ale na przykład, jeżeli byśmy mieli dostać jakiś remaster w przyszłości starszej gry, nie wiem, na przykład Arcanum, to swoją drogą bardzo polecam, fajny bardzo C R P G, no to uważam, że jesteśmy krok bliżej do tego typu sytuacji. I możemy to zawdzięczać Oblivionowi, bo jednak dawno nie dostaliśmy remasteru jakiej, jakiejś takiej starszej gry. Jakby co, co to było ostatnio? Kurde, nawet nie pamiętam. Nieważne. Ale właśnie mega, mega dobrze, że to wyszło jak wyszło i że dostaliśmy tego Obliviona. Więc no to, to są tak jakby moje pierwsze wrażenia. Też jakby ja nie jestem jakiś mega fanem gier The, The Elder Scrolls. Jakby szczerze to nawet nie, nie jestem fanem, an, jestem może nawet antyfanem, nie lubię gier Bethesdy, ale w to mi się naprawdę przyjemnie gra i oczywiście zapraszam na streamy na Twitch slash baynanab, którego aktualnie ob obgrywamy sobie Obliviona i zaraz będziemy o, obgrywać sobie również, ogrywać, obrywać, ogrywać również Ekspedycję trzydzieści trzy, która jak to nagrywam, to dzisiaj wychodzi zaraz, więc e, pewnie sobie zagramy. Dobra, no to tyle. Do usłyszenia. Pa, pa.